Szczęść Boże! Dziś opowieści o tym, jak bardzo Maryja nas kocha, jak bardzo pragnie działać w naszym życiu. Tych opowieści ciąg dalszy. Kilka lat temu oglądałam program w telewizji. Była to relacja w telewizji Trwam z nabożeństwa z Lourdes, w którym uczestniczył święty Jan Paweł II. Przyznam szczerze, że ja nigdy w Lourdes nie byłam, więc w tym momencie poczułam w sercu ogromne pragnienie i powiedziałam do Maryi następujące słowa. Maryjo, jak bardzo pragnę być na ziemi i stąpać po ziemi, po której Ty kiedyś chodziłaś, i pić z tego źródełka w Lourdes. No i zdaje się, że Matka Boża słyszała, raczej słyszała na pewno, ponieważ moje pragnienie się spełniło. A Maryja wiedziała, jak to pragnienie spełnić najpiękniej, najcudowniej i jak w najpiękniejszy, najlepszy sposób pokazać mi, jak bardzo kocha swoje dziecko. No i kilka dni po tym, jak oglądałam ten program w telewizji, odwiedziła mnie moja przyjaciółka Bogusia i przyniosła mi niespodziewany i nieoczekiwany prezent. No i Bogusia mówi do mnie tak: zobacz, co ci przyniosłam. Przyniosłam ci dwa różańce. I powiem szczerze, że byłam w szoku, bo w jednym z różańców w łączniku była ziemia z Lourdes, a w drugim różańcu, w łączniku tego różańca, była woda z Lourdes. No i uświadomiłam sobie, że <laughs> Matka Boża mnie usłyszała i spełniła moje pragnienie. Przynajmniej <laughs> nie w taki sposób, jak ja po ludzku bym sobie tego oczekiwała, że chciałabym tam pojechać na taką pielgrzymkę. Ale ona spełniła to w taki sposób, że zrobiła to najcudowniej na świecie. I teraz chciałam Wam pokazać te różańce. To jest różaniec z ziemią z Lourdes, a to jest różaniec, który w łączniku ma wodę z Lourdes. Tak więc słuchajcie, kiedy mamy tak cudownego tatę w niebie i tak cudowną mamę Maryję, to nie musimy się martwić o nic, o nic się troszczyć zbytnio, ponieważ Matka Boża nas słyszy, kocha nas i chce spełnić nasze pragnienia. Chcę Ci dziś podziękować, Maryjo, za wszystko, za to, co czynisz, co działasz w moim życiu i chcę Ci jeszcze raz powiedzieć: Totus tuus, Maryjo, kocham Cię, amen.